Odśpiewaniem hymnu rozpoczęły się pilskie uroczystości pod pomnikiem powrotu do macierzy.
Stajemy do apelu na Placu Zwycięstwa w Pile w 80. rocznicę zakończenia II wojny światowej w Europie, aby przywołać pamięć wszystkich, którzy ofiarą swego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła.
8 maja 1945 roku Trzecia Rzesza Niemiecka podpisała bezwarunkowy akt kapitulacji. Ludzie wychodzili na ulicę i świętowali pokój po ponad 5 mrocznych latach najstraszniejszej wojny nowożytnej historii.
Te wspaniałe emocje i wzniosłe uczucia niestety nie były dane polskim patriotom. W naszym kraju bowiem od kilkunastu miesięcy wprowadzane były nowe porządki sowieckiego komunizmu.
Bowiem Polska w wyniku porozumień zawartych w Jałcie pomiędzy Winstonem Churchillem, Franklinem Rooseveltem i Józefem Stalinem dostała się pod strefę wpływów Związku Radzieckiego. Przez długie lata Polska świętowała rocznicę zakończenia wojny jak Rosja 9 maja. Dopiero z inicjatywy prezydenta Bronisława Komorowskiego w 2015 roku parlament zmienił ustawę i Polska dziś obchodzić może Narodowy Dzień Zwycięstwa.